Panie Jezu, przychodzę do Ciebie po tej chwili szczerej refleksji nad moim życiem, z sercem otwartym, choć poranionym moimi słabościami i grzechami. Widzę jasno, ile razy odwracałem się od Twojej miłości, ile razy wybierałem własną drogę zamiast Twojej woli. Dziękuję Ci, że dałeś mi odwagę spojrzeć prawdzie w oczy. Dziękuję za Twoje światło, które oświetla ciemności mojego sumienia, za Twoje miłosierdzie, które zawsze jest większe niż moje winy. Proszę Cię, Panie, oczyść moje serce. Daj mi łaskę głębokiego żalu za to wszystko, co oddziela mnie od Ciebie. Wlej we mnie pragnienie nawrócenia, abym z nową gorliwością kroczył drogą Twojej miłości i prawdy. Naucz mnie kochać Cię coraz bardziej, unikać tego, co rani moją duszę i ufać, że Twoje miłosierdzie nie ma granic. Pomóż mi dobrze przygotować się do spowiedzi, aby w sakramencie pojednania całkowicie zanurzyć się w Twojej łasce. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Święta Rito, patronko spraw trudnych, módlcie się za mnie, aby moje serce odnowione przebaczeniem Boga pozostało zawsze blisko Jego serca. Amen.